I teraz uwaga, ważne. Zanim zatrudnisz kogokolwiek do tworzenia treści, sprawdź tą jedną rzecz. Takim najczęściej popełnianym błędem przez te osoby jest to, że one sobie myślą, co ja bym dzisiaj napisał na profil agencyjny nasz. I tak się nie tworzy skutecznych treści. Jeżeli zobaczysz jakiegokolwiek copywritera czy twórcę treści, który wiesz, no ja tak z rana siadam i sobie myślę, co tutaj napisać, to trzeba od takich osób uciekać jak najdalej. To jest absolutnie osoba najmniej kompetentna do twojego biznesu. W jaki sposób powinniśmy do tego podejść? Jeżeli mamy naszych odbiorców, naszych potencjalnych klientów, to to, czy oni będą zadowoleni z czytania treści, czy niezadowoleni z czytania naszych treści, decyduje to, co znajduje się o tutaj, czyli ich mózg.
Decyduje jedna bardzo ważna rzecz. Decyduje to, co znajduje się.
Ze względu na to, że jeżeli będziemy potrafili odpowiednio trafić do tego, co ta głowa sobie w tym momencie myśli, to będziemy w stanie przykuć uwagę tych osób. I teraz uwaga, ważne. Zanim zatrudnisz kogokolwiek do tworzenia treści, sprawdź tą jedną rzecz. Takim najczęściej popełnianym błędem przez te osoby jest to, że one sobie myślą, co ja bym dzisiaj napisał na profil agencyjny nasz. I tak się nie tworzy skutecznych treści. Jeżeli zobaczysz jakiegokolwiek copywritera czy twórcę treści, który wiesz, no ja tak z rana siadam i sobie myślę, co tutaj napisać, to trzeba od takich osób uciekać jak najdalej. To jest absolutnie osoba najmniej kompetentna do twojego biznesu. W jaki sposób powinniśmy do tego podejść? Jeżeli mamy naszych odbiorców, naszych potencjalnych klientów, to to, czy oni będą zadowoleni z czytania treści, czy niezadowoleni z czytania naszych treści, decyduje to, co znajduje się o tutaj, czyli ich mózg.
Decyduje jedna bardzo ważna rzecz. Decyduje to, co znajduje się.
Ze względu na to, że jeżeli będziemy potrafili odpowiednio trafić do tego, co ta głowa sobie w tym momencie myśli, to będziemy w stanie przykuć uwagę tych osób.